Uff, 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 nie mieszczę się.
Dzień dobry. No jak tam się dzisiaj macie? Co tam słychać? No opowiadajcie. Co tam? Prezenty?
Mhm. Z Denmark.
Z Denmarku. Otworzymy kilka prezentów, które dostaliśmy. Taki jest nasz adres. Jacek Salaga.
Salaga. Ja otwieram?
Mhm. Ja otworzę list.
U.
Lidzbark Warmiński. Wiktoria, dziękuję. <laughs> Nice.
Cukierki. Cukierki jedne, drugie. To będzie dla mnie.
<laughs> Bryloczek z Lego, człowiek hot dog.
Magnes? Mówi?
Mhm.
Coś dla mnie.
To jest napisane Kasia.
Louisiana.
Louisiana.
Hej, nazywam się Jacek.
Postanowiłem skleić paczkę typu Janusz na wakacjach w Danii, starter pack. A no tak, bo to jest przecież Lego są z Danii, nie?
O, tak?
No.
Nie wiedziałam. Zobacz.
Tak powstaje The Waga Pies. Mamy znaczek pocztowy ze Światowych Dni Młodzieży z papieżem. <laughs> Walentynka. To jest Kasia, to dla ciebie jest pióro. <laughs>
<laughs> Oj, to są kolczyki.
Kolczyki z piórem.
Wow.
To jest czternastego luty, czyli to jest na walentynki już zawczasu. Patrz, jak się otwiera. <laughs> A w środku jest w ogóle sto złotych. To jest, ale to nie jest prawdziwe sto złotych.
I dolar.
Myślałem, że dolar jest prawdziwy.
Ale prawdziwy dolar jest. Jak mi, jak mi pasuje?
Wyglądasz jak Indianin. Justyna ze Śląska. Dziękujemy bardzo. Ja otworzę Wojciech Miecznik z Poznania. Kartka z Poznania. Pozdrawiamy Poznań.
Uuu, cukierki. Pozdrawiam Krzysia oraz Kasię od Filipa.
To nie są po prostu cukierki, to są gumy turbo. Wiesz, co są gumy turbo?
Nie.
To taka kultowa polska guma z lat dziewięćdziesiątych. Wszyscy to jedli. To były takie Raciborz.
Raciborz.
I to są takie zwykłe cukierki, co zawsze są u dentysty, czy nie u dentysty. W poczekalni.
Mm.
Chcesz gumę do żucia?
<laughs> Dobra.
Kasia pierwszy raz w życiu je gumę turbo i masz jeszcze naklejkę. Znaczy ten, z auto.
O. To się zbierało te.
O, zbierało się.
O, zawsze chciałam Lotus E K G S Roadstar.
To jeszcze jedna nam została przesyłka.
Wow, ale dużo smaku jest w tej gumie.
To mówisz ironicznie, czy?
Nie, nie mogłabym się najeść.
Teraz od Barbary z Rudy Śląskiej.
Zostało tam coś jeszcze. Hmm.
Dziękuję bardzo.
Ładne plaże. Drzwi, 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 żyno. Dla Kasi i Krzysia od Basi.
Powinniśmy tę lukrecję spróbować. Lubisz lukrecję?
No, nie wiem, chyba nie.
To musisz spróbować. Mm, lukrecja. Takie hardkorowe. Wow. Oh. To jest coś. To jest najbardziej hardkorowa lukrecja, jaką jadłem. <laughs> Oh. Ma posmak jak ser spleśniały. Nie lubię?
Smaczne.
Wyszedłem sobie z biura na chwilkę, żeby pójść sobie na kawkę. Kolejny taki sam dzień, dzień świstaka. Muszę się zamknąć na cały dzień, odciąć się od świata i montować. Dzisiaj montuję coś nowego, natomiast montuję film, który Kasia nakręciła na Okinawie. Tak jak mówiłem, mam taki nieśmiały plan, żeby zrobić sobie wakacje w najbliższym czasie. No a żeby zrobić wakacje, muszę dokończyć wszystkie projekty, które mam rozgrzebane. I Okinawa jest już chyba ostatnim. Dużo opublikowaliśmy przez ostatni tydzień. W ciągu tygodnia puścić takie filmy jak Światło i Las Aokigahara to dużo naprawdę. Czuję, że dużo wyrzuciłem z siebie przez ostatni tydzień. Cały ten las wyrósł na magmie zaschniętej po erupcji góry Fuji, która jest blisko bardzo. Przyjemne uczucie. Polecam. Tak mnie przy tym ogromnie cieszy ten pozytywny odbiór mm, tych moich wypocin. Strasznie jesteście mili dla mnie ostatnio. <laughs> W sensie dostaję bardzo dużo wiadomości i komentarzy pozytywnych i wszystkiego. I taki się czuję dowartościowany przez was. Dziękuję naprawdę. Znaczy, to jest dla mnie naprawdę bardzo, bardzo miłe. Szczególnie to jest dla mnie istotne w przypadku projektów, gdzie, gdzie nie czuję się w stu procentach pewny, a te najlepsze projekty to są właśnie takie zazwyczaj, nie? I Światło, trudny projekt, technologicznie skomplikowany. Las samobójców technologicznie prostszy, ale trudniejszy pod względem takim narracyjno-etycznym. Cieszę się, że wam się podobają te rzeczy, naprawdę.
Krzysiu coś dostał. Co tam masz?
Sałatkę!
Chyba się zepsułeś. Jest siódma czterdzieści, ja kończę na dzisiaj. Krzysiek jeszcze... Krzysiu.
Krzysiu.
Krzysiu. Jeszcze trochę zostanie. Idziemy zjeść. Wczoraj był bardzo duży, mocny, nie wiem jak się to mówi, tajfun. I będą jeszcze dwa podobno w tym tygodniu. Więc jest bardzo wilgotnie. Pogoda jest nieprzyjemna. Takiej wilgoci to w Polsce nie macie. Ten budynek tam, to wy ten budynek już znacie, bo się tacy Japończycy robicie, co?
Wy to już tacy znawcy Japonii, już tacy Japończycy jesteście.
Co to za budynek? Piszcie w komentarzach.
To teraz powiedzcie mi, kto wie, jak się ten budynek nazywa.
Zerżnięte od gonciarza. Mam ochotę dzisiaj na japoński salaryman fast food. Pokażę wam, jak to wygląda. Czyli o to mi chodziło. To jest taki ryż ym, z mięsem. To się nazywa da, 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 don. Zależy od jakiego mięsa. Na przykład gyudon to jest z, ym, <laughs> o kurczę, nie znam mięsa po polsku. Gyudon to jest beef. I to jest takie szybkie, tanie i smaczne. I tak to wygląda. Z dołu jest ryż zawsze. Później mięso. Jeśli się jeszcze coś chce, to to jest z góry. A ja uwielbiam ser, więc zawsze biorę ze serem, bo mogę.
Idziemy pobiegać.
Mhm.
Hihi. Odpukać niemalowane. Wiele wskazuje na to, że uda się mój challenge sierpniowy zrealizować, bo mam w tym momencie siedemdziesiąt osiem kilometrów. Powinno być ok. W sumie na dwa razy już bym to zrobił. pięć kilometrów sobie pobiegłem. Nie pobiłem swojej życiówki, a chciałem pobiec życiówkę. Ale zrównałem swoją życiówkę. Uwierzcie, dwadzieścia trzy minuty zero dziewięć sekund. Staram się nie jeść ostatnio po nocy. A dzisiaj jestem jakiś głodny. A to są tylko glony. Praktycznie nie mają żadnych kalorii ani nic. I właśnie w takich momentach oglądam YouTube'a. Krzysiu, czas spać. Mamo, ale ja jeszcze montuję.
I skończyłeś z gumą?
Mhm. Mm.
Przylepię ci do twarzy.